Ja tu siedziałam tylko tutaj na tym, na, na korytarzu, tak? Bo mnie wyprowadzili.
A znała pani Patryka?
No oczywiście.
Jaki to chłopak był?
Super.
W godzinach wieczornych otrzymaliśmy zgłoszenie, że w jednym mieszkań wybuchł pożar. Strażacy pracujący tutaj na miejscu znaleźli zwłoki dwudziestodwuletniego mężczyzny. Mężczyzna ten obraża, posiadał obrażenia świadczące, że mogło dojść do zabójstwa. Chwilę później otrzymaliśmy zgłoszenie, że w Międzychodzie na ulicy trzeciego Maja znalezione zostały zwłoki czterdziestopięcioletniej kobiety. Jej obrażenia również wskazywały na to, wskazywały na to, że mogło dojść do zabójstwa. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że zabójstw tych mogła dokonać jedna osoba. Nie były to osoby przypadkowe.
Tak sympatyczny, miły chłopiec, że naprawdę nie wyobrażam sobie, że jego nie zobaczę. Mówię, nie, z, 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 z ojcem mieszkał.
On tutaj sam był? Ale wczoraj sam był, jak przyszedł morderca.
No nie wiem, taki chłopiec miły, wykształcony, no inteligentny.
Ja tu siedziałam tylko tutaj na tym, na, na korytarzu, tak? Bo mnie wyprowadzili.
A znała pani Patryka?
No oczywiście.
Jaki to chłopak był?
Super. Ojciec spokojny, on spokojny.
To była egzekucja, wie pani, co to jest egzekucja, nie? Przyszedł, zapukał, zabił, podpalił i świadomie wyszedł jeszcze okrwawiony. No to wie pani, no to to już jakiś człowiek, który ma zaburzenia jakieś emocjonalne.
A ten Patryk tutaj miał samochód i ten zabójca odjechał jego samochodem.
O, zabrał mu, tak, ukradł jego samochód.
Mhm. Ten samochód był gdzieś zaparkowany w garażu, czy stał na zewnątrz?
Tu wie pani, garaż ma tutaj, a nie wiem nawet, czy on stał gdzieś na zewnątrz, czy nie. Nie zwracam na to uwagi.
Jaki to... A ten Patryk z rodzicami mieszkał?
Tak, oj, ojciec jeździł w trasy, Paweł, mój dobry znajomy.
Mhm.
No i nie ma go, nie? Jak wyjedzie, to oni sobie sami radzili. Ale tu nic się nie działo, wie pani.
Powiedział do zobaczenia, no i ja siedziałam, robiłam mu kartki, co ma rano dzisiaj zrobić w pracy, a potem dostaliśmy telefon i ja po prostu tu wsiadłam też, z, wsiadłam z koleżanką z pracy, pojechaliśmy do tego Muchocina, żeby zobaczyć, czy to faktycznie jest nasz Patryk. No i tam już wiedzieliśmy, że to jest nasz Patryk po prostu i no przede wszystkim szok. On w lutym skończył dopiero dwadzieścia dwa lata. U nas pracował około roku. Do szkoły chodził, też miał z informatyką, grafiką związek, ale bardzo szybko się uczył. Naprawdę dla mnie to jest tak już najważniejsze, znaczy dla najgorsza jest strata tego młodego życia, ale jako pracownik, no cieszyłam się, bo niełatwo znaleźć jest człowieka w naszej branży. A on się starał, był bardzo dokładny, był technicznie bardzo dobry i przy tym jeszcze miał, przy tym miał jeszcze taki zmysł plastyczny, że wszystkie te projekty graficzne, nawet dzisiaj otrzymaliśmy telefon, gdzie pan nie wiedział, że Patryk nie żyje. Zadzwonił nasz taki wieloletni klient i powiedział, że chce pani podziękować, że ma pani takiego wspaniałego pracownika. A ja do niego mówię, że ja już nie mam tego pracownika, bo wczoraj został zabity po prostu. Też miał taką osobowość, że za dużo o sobie nie mówił, że był bardzo zamkniętym człowiekiem, ale przy tym w naszych głowach no, no nie ma rzeczy Którą bym mogła powiedzieć na temat Patryka. Miał swoje zdecydowane takie zawsze zdanie, jak nawet tutaj technicznie coś rozważaliśmy, to zawsze tak był pewny tego. Duża strata, na pewno to miejsce stoi puste tutaj. Przede wszystkim no, niewyobrażalny ból, niewyobrażalny ból po stracie no, pracownika, ale człowieka. Teraz nas dochodzą jakieś słuchy, że po prostu tam gdzieś wcześniej odnośnie tutaj tego sprawcy, gdzieś tam mógł zeznawać, czy to chodziło o jego siostrę, ale to teraz dopiero się dowiadujemy i nie wiemy, czy to jest prawda. Pani, która pracuje w naszej stołówce tutaj od lat, jak napisali oni, tutaj szef napisał, szefostwo, że filar, no piękna kobieta wizualnie, o dobrym sercu, też po trudnych przejściach. Myślę, że tutaj powiązania mogą być takie, że Patryka siostra i może dzieci tej pani właśnie Iwonki, to jest ta sama grupa wiekowa. I to mogło gdzieś tam po prostu, bo z tego co wiemy, to Patryka przyjechał ten sprawca, chciał się dowiedzieć o jego siostrze, on nie udzielił informacji. Pojechał do tej mamy tych chłopaków, też nie udzieliła informacji, on nie żyje, ona nie żyje. To są podobne czasy i my to, to ubieramy wspólny mianownik.
No fajno, kurde, kobieto.
No dobrą była. No taką jak w sąsiedzi, nie? Są różne tam.
Ale spokojni.
Nie no. Tak.
A, a, a tego, te, te mała, co tam szczeko, to i ona ją karmiła, by przynosiła z dereszki z kuchni, kurde.
No. Szkoda, że to się stało.